Chyba nie mam zdrabniać, prawda?
Nie, nie, wszystko, wszystko. Panie Jarku, proszę się nie krępować.
Bo nie bardzo wiem jak. A ja właśnie nie wiem, Donaldku, Donaldusiu. Ten program, jeżeli my będziemy rządzić, będzie zrealizowany. No jeżeli wy będziecie rządzić, no to z całą pewnością rzeczywiście nie będzie.
trzydzieści sekund.
Że obiecaliście trzy miliony mieszkań, a są mieszkania po trzy miliony.
Panie Donaldzie, wybaczy pan, Trzecia Rzeczypospolita. My budujemy czwartą i będą autostrady.
Prosimy o łapkę w górę i udostępnienie, ponieważ nasze treści mają regularnie ucinane zasięgi. Dziękujemy, że jesteś z nami. Witamy w nowej serii Archiwum Polityki. To wyjątkowy cykl, w którym zabierzemy Was w podróż przez historię polskiej sceny politycznej. Pokażemy, jak zmieniała się nasza demokracja, jakie emocje towarzyszyły dawnym posiedzeniom Sejmu. Przypomnimy legendarne wywiady i debaty, które na długo zapisały się w pamięci Polaków. To okazja, by spojrzeć na polityczne wydarzenia z przeszłości z nowej perspektywy i zastanowić się, czy wyciągnęliśmy z nich odpowiednie wnioski. Na pierwszy ogień bierzemy debatę, która przeszła do historii jako jedna z najgorętszych konfrontacji w polskiej polityce. dwunastego października dwa tysiące siódmego roku, przed wyborami parlamentarnymi, Donald Tusk i Jarosław Kaczyński stanęli twarzą w twarz w starciu, które miało kluczowe znaczenie dla przyszłości kraju. W tamtym czasie Prawo i Sprawiedliwość z Jarosławem Kaczyńskim jako premierem kończyło skróconą kadencję Sejmu, a napięcia między partiami sięgały zenitu. Choć początkowo lider PiS nie chciał debaty z szefem Platformy Obywatelskiej, ostatecznie zgodził się, a ich rozmowa na temat gospodarki i emigracji rozpaliła emocje w całym kraju. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się pierwszej części tego starcia. Pytania o gospodarkę i przyszłość Polaków w Polsce prowadziła Joanna Wrześniewska-Zygier. Czy liderzy odpowiedzieli na pytania, które wtedy najbardziej trapiły społeczeństwo? Zapraszamy do wspólnej analizy tej debaty, która stała się jednym z najważniejszych punktów zwrotnych polskiej polityki.
Proszę Państwa, przed programem przeprowadziliśmy losowanie, z którego wynika, że pierwszy na pytanie będzie odpowiadał pan premier Jarosław Kaczyński. Przypominam, że każdy z panów ma półtorej minuty na odpowiedź. Połowa Polaków żyje poniżej minimum socjalnego. Co zrobić, żeby ludzie nie musieli emigrować, a praca w kraju dawała im perspektywy na godne życie i własne mieszkanie? Pan premier Kaczyński.
To ja, tak? Proszę Państwa, jeśli chodzi o obecną sytuację, to można oczywiście dyskutować, czy jest tak, bo na przykład badania profesora Czapińskiego twierdzą, że jest inaczej, ale my przyjmujemy ten wariant najczarniejszy, bo tak powinna czynić władza. I metoda jest jedna. Szybki wzrost, ale połączony z rozwojem. Szybki wzrost, czyli wzrost, który zapewnia przynajmniej te sześć do siedmiu procent rocznie, plus rozwój, to znaczy rozwój świadczeń społecznych, to znaczy zwrócenie się państwa także ku tej części społeczeństwa, która dotychczas na wzroście nie korzystała. To jest polityka, którą prowadzimy. Prowadzimy realnie, można ją przedstawić w liczbach, sumach przesuniętych z jednej strony do tej części społeczeństwa, która miała dotąd, mówiąc najprościej, gorzej. Z drugiej strony można ją także pokazać poprzez bardzo dobrą sytuację gospodarczą. Wszystkie wskaźniki gospodarcze w tej chwili są bardzo dobre. No i jest jeszcze jedna strona tej kwestii. Trzeba zapobiec powrotowi do polityki, która była nastawiona wyłącznie na interesy grup najlepiej sytuowanych. Trzeba odrzucić ten typ polityki, który kiedyś doprowadził do masowego bezrobocia, później po pewnej przerwie znów doprowadził do masowego bezrobocia. Trzeba po prostu odrzucić politykę liberalną.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Donald Tusk.
Słyszeliśmy już dwa lata temu o tym podziale na Polskę solidarną i Polskę liberalną. Panie premierze, niech pan zwróci uwagę na to, że w ciągu tych dwóch lat, kiedy rządzicie, blisko dwa miliony Polaków wybrało liberalną gospodarkę. Niestety nie u nas. W Irlandii, Wielkiej Brytanii, w Szkocji, w Stanach Zjednoczonych, w Holandii, w Hiszpanii. Prawdziwą sztuką jest mieć liberalną gospodarkę i solidarną politykę społeczną. To jest. Pyta pani, pyta pani, co należy zrobić, żeby, żeby Polacy nie wyjeżdżali, żeby to minimum socjalne nie było tak upokarzające. Nie trzeba odkrywać Ameryki. Ja to powtarzam i politykom w Polsce, niestety rzadko to rozumieją, ale na przykład tym, którzy wyjechali do Anglii, nie muszę już tego powtarzać, bo to oni mnie właściwie mówili, że wystarczy w Polsce zbudować gospodarkę na takich zasadach, na jakich funkcjonuje właśnie w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii. Polacy, podobnie jak inne nacje, od kilkudziesięciu lat, jeśli uciekają z jakiegoś kraju do innego, to zawsze uciekają od socjalizmu do liberalizmu. Zawsze uciekają od spętanej przepisami gospodarki do swobodnej gospodarki. I dlatego ja znam receptę. Ja znam dobrą odpowiedź na to pytanie. Zrobić Irlandię, zrobić Anglię tutaj nad Wisłą, a nie wyrzucać naszych ludzi za granicę.
Proszę panów, teraz czas na pytania własne. Przypominam, że czas pytania nie powinien przekroczyć trzydziestu sekund, odpowiedź półtorej minuty. Po czym jest jeszcze prawo do trzydziestosekundowej riposty. Każdy z panów ma prawo zadać dwa pytania. Pierwsze pytanie zadaje pan przewodniczący Tusk.
Gospodarka z mojego punktu widzenia to przede wszystkim portfele zwykłych ludzi. Szczególnie, że te nadzieje rozbudzono bardzo poważnie. Czy pan premier mógłby odpowiedzieć dzisiaj na pytanie, czy wie, ile podrożały naprawdę podstawowe dla ludzi niezamożnych artykuły? Pytam o chleb, podrożały w ciągu dwóch lat waszych rządów. Pytam o chleb, o ziemniaki, o jabłka, o kurczaki, o gaz ziemny i o benzynę. Wybrałem sześć najbardziej potrzebnych, najbardziej typowych artykułów podstawowych.
I drugie pytanie. Ile według pana pielęgniarka po dwudziestu latach pracy dostaje na rękę? Ile dostała na rękę trzydziestego września?
Odpowiada, odpowiada pan premier Kaczyński.
Jeżeli chodzi o pielęgniarki, bo może od tego zacznę, to ten wzrost, który zapewniliśmy po raz pierwszy od wielu lat, to był wzrost przeciętnie o trzydzieści procent i pielęgniarki dostają różnie w różnych szpitalach, ale w tej chwili płacy pielęgniarek typu osiemset złotych poza zupełnymi wyjątkami już po prostu w Polsce nie ma. Są najniższe płace i niestety one czasem rzeczywiście wynoszą tylko, tylko tysiąc kilkaset złotych w szpitalach powiatowych, wojewódzkich jest lepiej, lepiej jest jeszcze w różnego rodzaju ośrodkach wyspecjalizowanych. Ten wzrost cen, o którym pan mówi, jest wzrostem kilkunastoprocentowym, przy czym jeśli wziąć pod uwagę realny wzrost płac, to on wynosi osiemnaście procent. A poza tym, panie Donaldzie, ja bym panu powiedział tak, że jeżeli pan pyta o takie rzeczy, to ja bym panu jednak przypomniał to, co działo się za panów rządu, no choćby za rządów Krzysztofa Bieleckiego. dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy ludzi straciło pracę. Później był wasz wielki pomysł N F I. Prawie trzysta tysięcy ludzi straciło pracę. Później był cud gospodarczy, ten drugi cud gospodarczy Balcerowicza w okresie rządów A W S-u, kiedy to wyrządziliście gospodarką. Znów bezrobocie wzrosło ogromnie, prawie dwukrotnie. Krótko mówiąc, jeżeli pan zadaje takie pytania, to pan po prostu wkłada pewien kostium. No pan realizował zawsze zupełnie inne interesy niż interesy pielęgniarek.
Przypominam, prawo do riposty, prawo do riposty.
Dwa.
Panie, panie przewodniczący, trzydzieści sekund riposty i przypominam, że zadajemy jedno pytanie.
Cieszę się, że ociepla pan prezes nasze relacje. Drogi panie Jarosławie, dwa pytania, dwie błędne odpowiedzi.
Dziękuję.
Jeśli chodzi o wzrost cen, to nie jest kilkanaście procent, bo chleb tak, piętnaście procent, ziemniaki trzydzieści trzy procent, gaz ziemny dwadzieścia jeden procent, jabłka osiemdziesiąt trzy procent, kurczaki pięćdziesiąt sześć procent. To jest podwyżka cen tych podstawowych artykułów od stycznia dwa sześć do lipca dwa siedem. Nie ma w Skarżysku Kamiennej, gdzie sięgnąłem po dane, pielęgniarki, która by zarabiała tysiąc kilkaset złotych. Pani Ewa, którą spytałem, dostała tysiąc dwadzieścia pięć złotych.
Teraz, teraz pytanie zadaje pan premier Kaczyński.
Ja mówiłem o pensjach brutto.
Panie premierze, pytanie.
Ja mówiłem o pensjach brutto. Panie Donaldzie, pan kiedyś twierdził tak bardzo jednoznacznie w jednym z wywiadów, że słabością naszej polityki, polityki w ogóle tej po osiemdziesiątym dziewiątym roku, jest ustępowanie naciskom, że trzeba zdecydowanie zredukować rolę związków zawodowych, że to jest stwierdzenie z kolei z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, nawet wielkie bezrobocie w żadnym razie nie powinno ograniczać zwolnień z pracy, na przykład nauczycieli na wielką skalę. Czy pan w dalszym ciągu podtrzymuje te przekonania?
Odpowiada pan Donald Tusk.
Znaczy ja, panie Jarosławie, jestem święcie przekonany, że dobra władza nie może ustępować grupom nacisku tylko dlatego, że są bardzo silne. Pan dość szybko i bez walki ustąpił bardzo silnym demonstracjom górniczym, natomiast kiedy przyszły pielęgniarki bez kilofów i bez pałek, to wysłał pan policję na te pielęgniarki. Pan mnie pyta o wywiad sprzed lat. Pan mnie pyta o wywiad sprzed lat, a ja muszę pana spytać o przykre zdarzenia sprzed kilku miesięcy. Pan dzisiaj, panie Jarosławie, nie jest symbolem dialogu z grupami społecznymi. Wręcz przeciwnie. Pańska władza stała się dialogiem buty i arogancji wobec słabych grup. To nie jest sztuka ustępować najsilniejszym związkom zawodowym. Prawdziwą sztuką jest rozmawiać z każdym, ale szczególnie z tym bezdomnym, z tym, który nie ma potężnego związku za sobą, z każdym człowiekiem. To jest, to jest władza dialogu. I dlatego proponowałbym panu, panie prezesie, aby pan krytycznie spojrzał na swoją praktykę rządzenia, bo to jest coś, co możemy dotknąć, a nie na wywiady sprzed kilkunastu lat.
Jeszcze ma pan dwadzieścia sekund.
Ja panu odpowiem tak.
Riposta pan premier Kaczyński.
My nie mieliśmy żadnych demonstracji górniczych i to jest nasz sukces. My tolerowaliśmy przez wiele tygodni demonstrację pielęgniarek, która uniemożliwiała normalną pracę kancelarii premiera i to jest najlepszy dowód, jak bardzo jesteśmy otwarci w takich sytuacjach i przede wszystkim, panie Donaldzie, myśmy ogromnie zwiększyli wydatki na służbę zdrowia o siedem miliardów w tym roku i o jedenaście miliardów w przyszłym roku i nikt inny przedtem niczego takiego nie zrobił.
Panie premierze, teraz pana drugie pytanie.
Panie Donaldzie, pan wielokrotnie twierdził, no chyba nie mam zdrabniać, prawda?
Nie, nie, wszystko. wszystko. Panie Jarku, proszę się nie krępować.
Bo nie bardzo wiem jak. A ja właśnie nie wiem, Donaldku, Donaldusiu.
Ale pytanie, pytanie, panie premierze.
O, ja mam łatwiejsze zadanie, panie Jareczku, bo ja bym wiedział, jak zdrobnić.
No, no wie pan, ja, no tak, rzeczywiście w moim wypadku jest to łatwiejsze. Otóż pan, pan wielokrotnie, więc panie Donku, dobrze, pan,
Mów mi Donek.
Skończył się czas pytania.
ale no chwileczkę, nie, nie.
Króciutko błagam, panie premierze.
Proszę pana, pan zaproponował w dwa tysiące piątym roku, to już zupełnie niedawno, radykalne ograniczenie wydatków budżetowych, co oznaczało radykalne cięcia socjalne, co oznaczało też obniżenie pensji, bo to zawsze jest takie echo, i generalnie rzecz biorąc obniżenie popytu stopy życiowej, a więc także obniżenie wzrostu. To był wasz list do nas z waszymi warunkami.
Pytanie.
Czy pan podtrzymuje tego rodzaju politykę?
Proszę o odpowiedź.
No, muszę powiedzieć panu, panie prezesie, że wykazał pan wyjątkową odwagę, zadając pytanie o konieczne cięcia budżetowe. Ja chciałem sprostować przede wszystkim, bo y, y, widzę pewien brak orientacji, jeśli chodzi o to, kto naprawdę finansuje służbę zdrowia i kto naprawdę dał więcej pieniędzy na służbę zdrowia. To nie rząd. To jest wzrost składki. To wszyscy tu siedzący, wszyscy przed, siedzący przed telewizorami ze składki dokładnie o siedem miliardów więcej N F Z dostał. Jeśli pan mówi o tym, że o tyle miliardów więcej, a przypominam, z naszych kieszeni, nie z pańskiej kieszeni, doszło do Narodowego Funduszu Zdrowia od dwa przecinek pięć do dwa przecinek siedem o siedem miliardów złotych, więcej ze składek. To gdzie jest poprawa w ochronie zdrowia? Jeśli Polacy sfinansowali o siedem miliardów więcej, to dlaczego jest tak źle? Gdzie są te pieniądze? Gdzie, gdzie jest ta poprawa? I, i, druga, i druga rzecz, pana pytanie o, o cięcia budżetowe. Dlaczego mnie zaskoczył pan tą odwagą? Chcę, żeby państwo tu usłyszeli, ile kosztuje dzisiaj utrzymanie władzy. Będzie o tym okazja mówić przy, w rozdziale państwo, ale chcę panu powiedzieć, że jakby pan zaczął oszczędniej urzędować, pan, pański brat, później te liczby podam, bo one są naprawdę szokujące, to te pieniądze by się znalazły. Cięcia budżetowe tak, ale w odniesieniu przede wszystkim do biurokracji centralnej, do polityków i do władzy, którą pan dzisiaj reprezentuje.
Riposta?
Najdroższej władzy w Europie.
Riposta. Pan premier.
Muszę zapytać. Panie Donaldzie, jeżeli chodzi o pańskie cięcia, to one miały dotyczyć spraw socjalnych. To jest w programie pana Rokity, programie rządzenia. To jest bardzo wyraźne. To po pierwsze. Po drugie, cztery i pół miliarda złotych poszło na poprawę płac.
Pani Rokity może.
To jest primo. A sekundo, w przyszłym roku ten wzrost jest dzięki inicjatywie władzy, a nie dzięki wzroście, wzrostowi składek, bo znaleźliśmy pomysł, jak nie sięgać do kieszeni i zwiększyć pieniądze.
Dziękuję.
Nie, panie, panie premierze.
Dziękuję. Teraz drugie pytanie. Pan przewodniczący Donald Tusk. Drugie pytanie.
Panie premierze, przykro mi, ale, ale widać, nie, nie, nie do końca został pan przygotowany w temacie zdrowia, bo akurat składki w wydatkach Narodowego Funduszu Zdrowia to jest tam blisko dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To naprawdę są wszystko nasze składki, a nie pańska łaska. I drugie pytanie, i drugie pytanie, i drugie, i drugie
Ale to jest z Funduszu Pracy. To pan nie został przygotowany. Wybaczy pan, ale to pan
Pytanie.
pytanie, nie, nie wybaczę, nie, to być może wybaczą panu
nie został przygotowany.
osiem sekund, siedem.
wyborcy, ja nie, ja nie jestem skłonny do, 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 do wybaczeń.
Na pytanie, sześć sekund, cztery.
Trzy miliony mieszkań. Proszę tutaj prosto patrząc w twarz ludziom, niech pan powie, gdzie są te mieszkania.
Panie, pan mnie pyta o program na osiem lat po dwóch latach. Otóż tak, w tej chwili wszystko zostało przygotowane, żeby zaczęto w Polsce budować mieszkania, tylko wyście nie chcieli uchwalić ustawy, chociaż prywatnie mówili wasi przedstawiciele, że ona niezmiernie e, podtrzyma budownictwo mieszkaniowe i rozwinie budownictwo mieszkaniowe. Powtarzam, przygotowano całą infrastrukturę prawną, tą, która była teraz w Sejmie i miała być głosowana jeszcze przed końcem tej kadencji, a wyście na to nie pozwolili.
Jaką ustawę, panie premierze?
I nie pozwoliliście na to także w komisjach.
Jaki tytuł tej,
Moment.
Tak, dokładnie tak było.
jaki tytuł tej ustawy? Bo ja
To była
Pan premier jeszcze ma czas.
bo nie widziałem pana premiera wówczas w ławach sejmowych, kiedy
usta-, była,
pięćdziesiąt sekund jeszcze dla premiera.
głosowaliśmy.
była ustawa, która ogromnie ułatwiała budownictwo mieszkaniowe i wyście ją odrzucili, a poza tym zostało przekazane pod budownictwo mieszkaniowe bardzo dużo, trzysta milionów metrów powierzchni, co niezmiernie ułatwi także prowadzenie tego wielkiego budownictwa mieszkaniowego. Myśmy rozpoczęli ten plan, który z natury rzeczy nie może być planem krótkotrwałym, szczególnie przy ogromnym wzroście cen materiałów budowlanych, przy różnego rodzaju układach kartelowych, które tutaj funkcjonują. My je, my je będziemy rozbijać, ale wy na pewno nie. Otóż, proszę Państwa, ten program, jeżeli my będziemy rządzić, będzie zrealizowany. No jeżeli wy będziecie rządzić, no to z całą pewnością rzeczywiście nie będzie.
trzydzieści sekund, riposta.
Jeśli, jeśli dobrze usłyszałem, jeśli dobrze usłyszałem, panie prezesie, to zasugerował pan, że y, chce pan budować mieszkania poprzez rozbijanie układu. Niech pan mi wierzy na słowo. Ja kiedyś budowałem dom, że dom buduje się z cegieł przy pomocy sprzętu, łopaty, a nie przy pomocy walki z układami. Dane statystyczne, bo pan ucieka od konkretów, są kompromitujące dla was. W roku dwa tysiące piątym i dwa tysiące szóstym nie było żadnego postępu, jeśli chodzi o sto czternaście tysięcy mieszkań.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Tyle, ile wcześniej. Nie zrobiliście dokładnie nic.
Panowie, panowie, e, bez,
Zrobiliśmy bardzo dużo.
Bez,
Mieszkania nie, mieszkań nie buduje się przez rozbijanie układów, za to nie buduje się też ich z dnia na dzień.
bez, panie premierze, bez dobrych dróg i autostrad, bez dobrych dróg i autostrad nie popchniemy rozwoju gospodarczego i inwestycji.
Pan świetnie o tym wie.
Kto ma budować te autostrady? Państwo czy prywatni inwestorzy, na przykład Jan Kulczyk? W jaki sposób? Za co? Donald Tusk. Półtorej minuty na odpowiedź panowie mają.
Jeśli chodzi jeszcze o mieszkania, infrastruktura, ale jedno zdanie.
Półtorej minuty.
To zna pan ten dowcip na pewno. On, i on nie jest wesoły, że obiecaliście trzy miliony mieszkań, a są mieszkania po trzy miliony. Jakby pan się zainteresował kupnem mieszkania, to by pan wiedział, jakie, jak naprawdę wyglądają ceny po dwóch latach waszych rządów. Co do autostrad. To jest właściwie pytanie wyłącznie do pana premiera, bo mnie stać tylko w tym przypadku też na albo na wyrozumiałość i powinienem milczeć, albo na złośliwe dowcipy. Te słynne pięćset metrów autostrady otwarte przez pana ministra Polaczka. Ja wiem, takie mam wrażenie, kiedy słyszę pana premiera i pana ministra, że wy czasami jeździcie i przecinacie wstęgi i wam się wydaje, że Polacy dzięki temu jeżdżą po autostradach. Tempo budowy autostrad w Polsce to jest siedem kilometrów zbudowanych przez was autostrad. W Hiszpanii dróg ekspresowych i autostrad w ciągu roku buduje się prawie tysiąc kilometrów.
Ale recepta, panie przewodniczący.
Zapędziliście... Recepta jest bardzo prosta i arebur powiem panu premierowi. Jeśli pan minister Polaczek na dwa lata wstrzymał budowę autostrady A jeden, ponieważ wydawało mu się za drogo. Po dwóch latach sąd kazał wrócić do wykonawcy, ale jest prawie dwa razy drożej. To samo jeśli chodzi o autostradę A dwa. Tam jest dokładnie ten, ta sama sytuacja. Nie ufacie ani sobie, nie ufacie Polakom, nie ufacie partnerstwu publiczno-prywatnemu. Skontrolowaliście przez dwa lata, zatrzymaliście budowę, teraz zapłacicie o wiele więcej, ale dwa lata zmarnowaliście. Przez dwa lata nie zbudowaliście praktycznie nic.
Pan premier Kaczyński.
Panie, panie Donaldzie, rzeczywiście bardzo celnie pan trafił. Wyście stworzyli ten system partnerstwa publiczno-prywatnego, który przez kilkanaście lat funkcjonował, autostrad nie ma, za to są miliarderzy. To rzeczywiście pod tym względem jesteście bardzo dobrzy. My ten system zmieniamy. My ten system zmieniamy i każdy, kto dzisiaj jeździ po Polsce, widzi, w ilu miejscach różne rzeczy się buduje, ile dróg się remontuje, ile objazdów się robi. Uruchamiamy także wielki program budownictwa autostrad, tylko program uczciwy, nie taki, żeby ktoś miał na tym robić miliardowe fortuny. Rzeczywiście powstrzymujemy ten proces, który doprowadził już w ciągu właśnie kilkunastu lat do tego, żeśmy się praktycznie nie posunęli do przodu. Cała infrastruktura prawna jest przygotowana, trwają wykupy na pięćset przeszło kilometrach. W następnych kilku latach będzie wybudowane około dwóch tysięcy autostrad i dróg szybkiego ruchu. To jest w tej chwili zupełnie pewne, natomiast to, co wyście zrobili przez ten czas, bo to jest pańskie dzieło, bo to pan był w rządzie Suchockiej, który to wszystko rozpoczął.
Nie, wybaczy pan, ale nie.
Znaczy pan go popierał, pan popierał bardzo zaciekle ten rząd razem z N F I, razem z N F I i innymi osiągnięciami. Otóż to wszystko prowadziło do tego, że w Polsce żadne zbiorowe przedsięwzięcie było niemożliwe do przeprowadzenia. To jest, panie Donaldzie, wybaczy pan, trzecia Rzeczypospolita. My budujemy czwartą i będą autostrady.
Bardzo, bardzo panom dziękuję. To koniec pierwszej rundy.
Ta debata wywołała ogromne emocje i zapisała się w historii jako jedno z najbardziej pamiętnych starć politycznych. Choć wielu obserwatorów uznało wtedy Donalda Tuska za zwycięzcę, to do dziś jej przebieg i wynik budzą liczne spory. A jak ty uważasz? Kto twoim zdaniem lepiej zaprezentował się w tej debacie? Czy wyobrażasz sobie dziś podobną konfrontację bez agresji i ciągłych personalnych ataków? Napisz swoją opinię w komentarzu.